Od mojej fryzjerki.
Dramat. Nic z tego nie będzie, o Boże, nie, nie nadaje się. A potem już coraz lepiej.
Każdy dzień był szczególny, zawsze było coś innego. Nigdy nie wiedziałem, kto będzie na fotelu, co się będzie działo.
Nie, zupełnie nie. Pracuję w logistyce i transporcie, więc z fryzjerstwem nie miałam żadnej styczności, oprócz tego, że to było zawsze moje marzenie.
No, było kilka takich nawet, że klientki wychodząc przytulały mnie, dziękowały mi, no to było fajne.
Raz przyszła do mnie kobieta, która chciała z bardzo ciemnych włosów, ciemnofioletowych, zrobić ognisty rudy. Zrobiliśmy ognisty rudy, fajnie wyszło, tylko dużo pracy cały dzień.
No są fajnie. <laughs> Charakteryzują się dużą cierpliwością. Przede wszystkim dają nam możliwość wykazania się. Każdy z nich ma coś innego do zaproponowania, każdy ma jak gdyby wizję, pomysł zupełnie inny, więc daje nam to możliwość, taki szeroki wachlarz, gdzie chcemy iść, w którym kierunku, bo każdy w jakiś sposób od siebie daje coś innego.
Tak, tak. Bardzo, bardzo pomógł. Dziewczyna, która ma ten salon, była też longstażystką tutaj, więc praca, od razu praca. Tak, mam kilku znajomych, którzy widzą, co ja robię i w ogóle na początku śmiali się, tak, ty fryzjerem, nie, ty fryzjerem. A teraz widzą, bo wstawiam, tak, posty, wiadomo, chwalę się, że mam jakieś osiągnięcia, coś mi się udaje. No i mówią wow, nie? Mówią wow, Hubert, kiedy zrobisz mi włosy? No i mam też takich znajomych, co nie wiedzą, co robić ze swoim życiem. Mówię, czemu nie to? Spróbuj.